Jest y, nowy filmik, y, największe oszustwa. osiem dni temu został wrzucony. Eee, zobaczmy, zobaczmy, jakie są największe oszustwa. Y, z tego co wiem, to jest z gierki, ale też inne rzeczy. Największe oszustwa, no zobaczmy.
W grze masz efekt, jak próbujesz biec szybkim biegiem, to ekran robi się taki wszysz i wygląda, jakbyś biegał szybciej.
Okej. Okej.
A tak naprawdę szybkość biegania jest taka sama, jakbyś nie biegał szybko. To można zmierzyć.
Aha! Faktycznie, czyli jakby dodali efekt blura, żeby kurwa było, że szybko biegniesz, a tak naprawdę biegniesz tak samo? Co za bezsens, kurwa, to faktycznie duże oszustwo, no.
Wiedziałaś o tym? Pewnie tak, bo to jest y, bardzo znane oszustwo.
Ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem akurat.
I pewnie było już na dziesięciu filmach z T V gry.
Mein erster Posten beim Sicherheitsdienst war hier auf dem Präsidium, größtenteils um Präsenz zu zeigen.
Ale y, na przykład w wersji poprawionej, co tam grafikę zmieniali te różne, to tam już bieganie jest
Hier oben gibt es nicht viel Kriminalität.
Okej, o sekundę szybsze.
trochę szybsze niż niebieganie.
Okej.
Y, to dobrze, że poprawili to oszustwo.
Brawo!
Jogurty z kawałkami owoców. Że niby,
Ej, prawda, prawda! Kurde.
że niby jest tak dużo. Zobaczmy. Jogurt polski, truskawka z kawałkami owoców.
No.
Wideo recenzja.
O. No i co, kurwa, i tu jest niby cała truskawka wielka? Żenujące oszustwo, kurwa. I to od tylu lat nas oszukują. Od tylu lat. Bo do reklamy, kurwa, spada ci wielka truskawka cała, a tu co to jest, kurwa?
Obliżę. No i zobaczmy, ile tu jest tych owoców. Tu jest jeden kawałek. Obliżę. Jest to truskawka.
Aha.
Tu jest jeszcze kawałek. Tak jakby.
Okej.
Obliżę. Prawie ledwo co.
No. Nie, nie, żenujące.
No i co? Prawie, prawie... O, coś jeszcze. Dobra, wygrzebałem coś jeszcze. O, duży.
O, nie, no dobra, tu jest akurat okej, tu jest akurat duży. No, tu jest akurat spory kawałek.
Duży. Duży. Mm. No dobra, tu może akurat i są kawałki i to nawet duże.
Czyli jednak nie.
Nie jakoś dużo, ale...
Czyli jednak nie oszustwo.
Dobra, może to jednak nie jest oszustwo.
No.
Hmm. Nie wiem, zjem całe i wam powiem. No dobra, było z cztery albo pięć kawałków truskawki
No dobra, no okej. No to, to... No to co, z dwie truskawki całe?
w tym jogurcie.
Czy to jest oszustwo? Czy nie? Ocencie sami.
No okej.
Akurat chyba w tym jogurcie to jest nawet całkiem dobrze.
Nie, no całkiem nieźle akurat.
Ja nie oceniam tutaj, ja tylko pokazuję. Dobra, to, że się płaci co miesiąc za to, żeby oglądać jakieś rzeczy i, i to w słabej jakości, to się jeszcze da wytrzymać, ale czemu ja nie mogę już oglądać sobie Zagubieni? Zapłaciłem za Zagubieni i nagle nie ma Zagubieni. Przecież oni oszukali mnie. Nie wiem jak tam na tamtym, ale tutaj za trzydzieści złotych i tak są reklamy?
No to jest pojebane akurat.
Ludzie, czy wy powariowali w grze?
Harry Potter Komnata Tajemnic.
Na samym początku gry Ron mówi,
Chyba widzę! Tam na górze, wrażliwe miejsce!
co jest oszustwem, bo miejsce jest na dole, a nie na górze.
Aha! Źle tego. Oszu- jaki chuj. Ale to wiadomo, nie można ufać rudym ludziom. Po chłop ci powie, kurwa, twoje oczy na górze, a to jest na dole. No co za kurwa żenada, nie?
Flipendo. Dzięki, Harry.
Masakra.
O, nie!
Niby udawane masło. Już y, tłumaczę, o co chodzi.
<laughs>
To masło. Masło, tutaj łasiate, to jest masło, a to śniadaniowe z łukowe.
Tak, to też prawda, bo to jest tłuszcz do smarowania, to nie jest masło. Bo masło się zaczyna od iluś tam procent chyba, nie? Od osiemdziesięciu chyba... Eee, coś tam, trzech? Coś tam? Nie wiem. osiemdziesięciu dwóch? Tak, od osiemdziesięciu dwóch. Ale to tak samo jest, widzowie, z tymi. E, sok i napój, nie? Że sok z owoców to jest faktycznie ten, a napój to jest kurwa co, to w ogóle nie jest sok. No. I człowiek kurwa w dzieciństwie pił te napoje i myślał, że to soki, a to nie soki kurwa, tylko napoje. What the fuck. I jeszcze nektar to już w ogóle co innego. Masakra, nie? Masakra.
Tłuszcze do smarowania. Tutaj krojzes, berekie, berekinie. Nie, co to jest akurat? Ale tu masło, a tu ach. Beskidzki ekstra, maślany smak, górskie, maślane smaki premium.
A widzicie? No ale jest osiemdziesiąt dwa procent, nie?
Masło.
Może od trzydziestu, a osiemdziesięciu trzech?
To jakiś, nie wiem co. Co to w ogóle jest? Tutaj wiadomość do firmy y, Bielmar. Y, przestańcie udawać, żeby ktoś się pomylił, że jesteście maślanym masłem, jak nie jesteście.
No, to prawda. Jak tak można w chuja ludzi robić?
I to jest też wiadomość do wszystkich innych firm, które robią podobnie. Że chcą, żeby ktoś się pomylił, że to jest masło.
O kurwa! Dobrze, o to chodzi. Właśnie tak trzeba postępować z tymi firmami, kurwa. Pseudomaślanymi. Kurwa, drugi cios jeszcze? Niech ktoś, kurwa, sprowadzi tą Delmę, tego ludzika z Delmy, kurwę. To już raz, a, a, a na zawsze y, pomożemy y, temu. Oziemu, kurwa. Pojedynku. Niech ktoś go, kurwa, tu zawoła, śmiecia. No. Do... Okej. Okay. Kurwa, maślany but. Znaczy, no nie maślany właśnie! Nie maślany! No bo to nie jest masło. Tu, tu, stłuszczony but.
Pamiętajcie, nie oszukujcie. Nie warto. Czy wiesz, że ludzik z Delmy nazywa się Delmik? I teraz wygląda tak?
Co? Ja pierdolę, przegrał beef z Ozim i kurwa musiał zmienić tożsamość, żeby go nie poznano. Co za śmieć?
Wcześniej jeszcze wyglądał tak, ale chyba za normalnie wyglądał, musieli zmienić.
Co to kurwa?
Podobna sytuacja jest, nie wiem czy dalej jest, ale kiedyś widziałem. Jak dalej tak jest, to powiedzcie mi, mi napiszcie, a ja zadzwonię na policję. Chodzi mi o to, że niby, niby śmietana, ale nigdzie nie jest napisane, że to jest śmietana.
Okej. Emulsja kremowa. O kurde.
I to nie jest śmietana. I mama każe ci kupić śmietanę, bo robi zupę,
A ty kupujesz ukwaszoną emulsję tłuszczową osiemnaście procent. Ja pierdolę, nie? Też tak macie, nie? To jest takie, też tak macie, nie? Kto tak nie miał? Że mama cię wysyła po śmietanę, a ty kupujesz kremową ukwaszoną emulsję tłuszczową, kurwa. Ja pierdolę. Kurwa. Nie wiem, kto tak nie miał, stary, nie? Rel? O.
a kupujesz to i mama krzyczy i jak zobaczycie gdzieś polmlek,
No i kupujesz, kurde, masz kupić e, grecki, a kupujesz grecki produkt jogurtopodobny, stary. Kto tak nie miał, stary? Jogurtopodobny w ogóle jest napisane, kurwa. Co to, kurwa, jest? Tłuszcz palmowy spoza Unii Europejskiej? To, to dobrze? A to nie jest tak, że Unia Europejska właśnie mimo wszystko ma jakieś tam standardy, kurwa, yy, normy jedzeniowe i oni, kurwa, yy, to źle chyba. Jak to jest spoza Unii?
To uważajcie.
Co roku to samo.
Trzeba kupić jakiś klamot. Y, o co chodzi z promocjami w Biedronce? Ile kosztuje ten olej? Bo ja kupuję, to myślę, że kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to jak
Cena za jeden but! He? Cena za jeden but przy zakupie dwóch but? Jakie kurwa buty? To kupuję buty czy olej rzepakowy do kurwy? To kurwa.
kupisz dwa, to wtedy jeden kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa kosztują więcej. Ale jak kupisz pięć, to się nie liczy, bo tylko cztery można. Tutaj to w ogóle nie wiem, co jest, bo... E,
Dobra, to jest tak dziwne. Pokaż TikToka, Zuza.
e, trzecia rzecz jest za darmo chyba, ale
Trzecia najtańszy produkt, trzeci najtańszy produkt albo sto procent. Oni specjalnie zrobili takie skomplikowane yy, promocje, żeby starsi ludzie nie wiedzieli, o co chodzi, kurwa. Jak ja, wykształcony Polak, e, można powiedzieć e, grubo kieszenny, przychodzę i tego nie rozumiem, to jak starsza pani, kurczę, ma coś zrozumieć? No.
nie można kupić więcej niż sześć, a jak kupisz dwie, to nie można więcej niż cztery i tylko od siódmego do jedenastego.
I jeszcze tylko cztery opakowania, max dwa z rabatem na kartę Moja Biedronka. O chuj im kurwa chodzi? Co to kurwa za promocja z pizdy?
I jeszcze tam jest niżej coś napisane, tylko ta tańsza konserwa będzie na promocji, jak kupisz dwie. Ja jestem teraz w sklepie, muszę szybko iść jechać do domu, nie będę tego wszystkiego czytać. Masło, mam nadzieję, że prawdziwe masło, a nie udawane, kosztuje drożej jak masz kartę, a chyba taniej jak masz
<laughs> Cena z kartą Moja Biedronka pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O co kurwa chodzi tu? Limit dzienny sześć opakowań na kartę Moja Biedronka. Masło, cena... Nie rozumiem tego, kurwa. To jestem jakimś, jestem jakiś upośledzony, nie rozumiem tego.
aplikację, ale tylko dwunastego, drugiego, dwunastego. Banan kosztuje na pewno trzy złote, ale jak kupisz za dwieście złotych rzeczy i nie więcej niż trzy
<laughs> Kurwa! Aha! O.
kilogramy bananu. O, Princepolo za złotówkę tylko. Aha, jak kupisz miliard.
<laughs> Ja pierdolę.
Jak jedna kosztuje osiemdziesiąt dziewięć groszy, ale trzeba kupić czterdzieści albo więcej, to trzeba chodzić na zakupy z kalkulatorem chyba, bo nie wiem jak.
Okej. <laughs> No, to prawda, kurwa, nie wiem, masakra.
Naprawdę ja nie wiem, już nie rozumiem, o co tu chodzi. Po prostu zrób, ma być dużymi literami cena, którą się zapłaca i tyle, a nie jakieś kombinowanie, ja muszę sobie policzyć, ale tylko po południu w sobotę jeden raz jest ta promocja, a i tak nie ma jej, jak nie masz zielonej koszulki.
No.
Nie będę tutaj niemiły, bo są święta, ale Biedronka powinna już dawno siedzieć w więzieniu. Za to, że zmienili smak pryncypałków, że są niedobre, smakują jak niedobre. To akurat chyba nie robi Biedronka, ale oni sprzedają. Gry w wersjach dla kolekcjonerza, czyli specjalne, drogie wersje z różnymi dodatkami yy, dla fra- yy, na przykład yy, taka gra
No. Ej, ja w ogóle mam, kurwa, w domu, bo byłem teraz w Głubczycach, ja mam w ogóle jakąś edycję kolekcjonerską World of Warcraft, kurwa, jakiś taki karton w folii jeszcze nie odpakowany, kurwa. Nawet nie wiedziałem, że mam coś takiego. Jakiś World of Warcraft z figurką, kurwa, stary, z grom, kurwa, what the fuck. Czas to pierdolić na Vinted. <laughs>
Throne of Dragons, którą kiedyś chyba recenzowałem.
Była też taka y, szmata dodana z napisem Throne of Dragons. To jest, o, tak o. Akurat jej tak bardzo jakoś nie używam, ale takie fajne mają te chińskie znaczki i napis tu Throne of Dragons.
Niedawno wyszła taka gra, yy, co się chodzi po takiej dżungli, takim mm, jakby mm, żołnierzem i w wersji kolekcjonerza, jak widzimy, tutaj mamy takie y, różne tam jakieś y, duperele i w takim y, akwarium mamy y, drzewo i w dżungli mamy tego żołnierza.
O! Terrarium! O! Okej.
A jak y, <laughs> ktoś kupił tą wersję, y, bo był to, jak sobie przybliżymy mordę, to wygląda on jak jakiś cygan, a powinien wyglądać tak.
No.
Dużym oszustwem była też wersja kolekcjonerza gry Fallout siedemdziesiąt sześć, gdzie reklamowano,
Ej, Fallout siedemdziesiąt sześć, kurwa. Ja pierdolę, oni przewidzieli, wiecie co? Nie wytrzymam. Dobra, tylko przewidzieli to od tyłu. Ja pierdolę. Ej, kumacie to? Jakby wyszedł teraz Fallout sześćdziesiąt siedem. Ja pierdolę, ale to by była gra roku, ty. Dobra.
że taką torbę tutaj
Nie, no powinni zrobić Fallout dziewięćdziesiąt siedem, to bym nawet grał, nie?
szmacianą dodadzą, a potem się okazało, że to jest jakiś śliski wór. I potem oni to przeprosili i wysłali lepszą. No ale oszustwo było. Sama gra też była oszustwem, bo ledwo w ogóle działała, ale to Cyberpunk dwa zero siedem siedem działa zaskakująco dobrze. Na PlayStation cztery można było przeczytać na komputer świat kropka p l.
Przed wyjściem gry mówił to jakiś szef.
O, ja pamiętam, pamiętam jak chodziło zajebiście dobrze.
Mówił tak, na P S pięć gra wygląda znakomicie, na P S cztery bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
dwadzieścia siedem F P S-ów, kurwa.
Bardzo dobrze. Oczywiście gra działa trochę gorzej niż na P S cztery Pro, ale i tak zaskakująco dobrze. Dobrze, że w specjalnej wersji kolekcjonerza pomalowanej na cyberpunk, że jak ją kupię, to dostanę wszystkie dodatki. Dobra, jednak nie, jednak nie wyszedł ten dodatek na tego Xboxa. No szkoda. Szkoda tych ludzi, co za to zapłacili
Ej, czekaj, co? Oni sprzedali wersję, wersję kolekcjonerza i miały być D L C, w pa-, jakby każdy D L C, a później ostatecznie na tą konsolę, co dali do we-, wers-, wersji kolekcjonerza, nie dali tego D L C jednak, kurwa? Nie wyszło to D L C na tą konsolę? Ja pierdolę! Nie wiedziałem o tym! Jaki kurwa scam! What the fuck?
i jest to oszustwo. Dobrze,
Ej, dobra, to jest pojebane akurat. <laughs> Ja pierdolę, stary, dają ci konsolę, na którą ma, masz dostać, kurwa, D L C, a ostatecznie anulują D L C na tą konsolę, którą dostałeś w wersji kolekcjonerskiej. Genialne.
że chociaż jak kupiłeś wersję kolekcjonerza, to dostawałeś grę, bo teraz najnowsze oszustwo polega na tym, że w wersji kolekcjonerza, co kosztuje tysiąc złotych albo milion, nie ma pudełka z grą, gdzie kolekcjonarze, kolekcjonersi, przecież jak już coś kolekcjonerują, no to pudełka z grami.
No tak.
Ludzie, przestańcie nas oszukiwać. Soczek Caprio, znany z Wigilii Klasowej i różnych innych biesiad, który zawsze ma napisane, że ma tam jakieś gratis, nie wiem, jeden litr
O, to jest... To nie jest sok! Największy ból serca.
pięćdziesiąt procent gratis.
gratis czy coś. Jest jedyne zdjęcie w internecie na demotywatory kropka p l.
O kurwa! Ej, nie widziałem nigdy z tym pi-, bez pięćdziesiąt procent gratis, ale mały!
Y, mocne zdjęcie, dałbym mocne. O, dałem. I że jest Caprio jeden litr. Jak są te, co są gratis, no to to każdy sobie pomyśli, aha, no to jak jest gratis, to to za, zazwyczaj i gdzieś tam kiedyś był bez gratisu. No bo gratis to jest, że coś dosta-. Gratis to oznacza, że dostajesz coś za darmo dodatkowo, a normalnie tego nie ma.
No. No.
No i okazuje się, że nigdzie nie ma Caprio bez gratisu jeden litr.
Aha. Czyli to fake.
Dwa litry, super cena, dwa litry, super cena, dwa litry, dwa litry, dwa litry.
A gdzie jest jeden litr, kurwa, w, w średniej cenie? Jeden litr się... Jeden litr, słaba cena. Powinny takie być, żeby opierdolić dwa litry, super cena. Jeden litr, słaba cena. Powinny być wersje takie.
A gdzie jest jeden? Gdzie jest jeden?
Nie ma jeden, jest tylko dwa litry super... Już nie gratis. Jak widzimy, nie piszą już, że jest gratis, tylko że jest dwa litry super cena, bo chyba zauważyli, że jest to oszustwo, ale oszustwo było. Temat ten został poruszony yy, przez Kacpiera z kanału Kacpier.
Cabrio jeden litr nie istniało.
Kurwa.
Ale ja też to miałem już w głowie, to nie, że odgapiłem, tylko ja też to myślałem o tym już długo.
<laughs> Słowa znanego tego, e, Young Maga. On tak zawsze mówi. Ja już to wcześniej, ja już to myślałem. To nie jest inspi, to jest e, już wcześniej.
Często o tym myślę i myślę, że to jest oszustwo. Przy okazji można tu zobaczyć jeszcze kolejny rodzaj oszustwa na soczkach, czyli takie pisanie sto procent, żeby ktoś pomyślał, że to jest sok sto procent z owoców sok.
A. Klasa. Skąd? Ej, ludzie piszą, ludzie pytają, ludzie pytają Zuzy na y, TikToku, skąd zdjęcia Joko. Kumacie to? Len, na przykład y, przykładowy nick, Lena Y F L, skąd zdjęcia?
To jest tam, jak się
TikTok. TikTok fans.
popatrzy głębiej, to jest jakieś, nie wiem, sto procent papierowe opakowanie albo sto procent dobrego smaku, sto procent miłość.
<laughs>
Nie wiem, to jest takie, żeby ktoś tak sobie pomyślał. To jest
No tak, to są takie zabiegi, że patrzysz sto procent i od razu masz, o, sto procent to coś musi być zajebiste, sto procent kurwa. A to tam nawet nie ma napisane, że sto procent z, z owoców, tylko jakieś kurwa chuj wie co, stary, losowe.
oszustwo. Mam pytanie. Czemu granie przez internet na PlayStacji i na tym X tym złomie, dlaczego to kosztuje pieniądze?
<laughs> Baza.
trzydzieści siedem złotych na miesiąc, dwie, trzy, cztery paczki chrupsów dobrych, to tyle samo, bo
Ej, właśnie, a czemu kurwa, czemu właśnie granie na konsolach e, przez internet kosztuje subskrypcję? Nie kumam tego kurwa. Przecież ta sama gra na kompie nie wymaga kurwa dodatkowej subskrypcji. E, przecież nie grasz na jakichś serwerach, e, muszą zarabiać, no ale to kurwa jakby... Nie wiem. Na PlayStation trzy nie było subskrypcji, to prawda.
trzydzieści siedem złotych, a na komputerze, normalnym komputerze do nauki, to nie kosztuje pieniędzy. Ktoś tu chce nasz, was oszukać. Nie dajcie się oszukać. Mam pytanie, czemu na pierwszym pudełku od pierwszego PlayStation pięć jest napisane osiem K? osiem K to znaczy, że to jest jeszcze silniej niż cztery K i oznacza, że tak super jakość gry, grafiki, super wyraźnie.
No.
To czemu gry wyglądają na przykład tak?
No masz wyraźne, nie?
Przecież tutaj wszystko jest rozmazane. A na przykład wyglądają tak.
<laughs>
Tutaj macie listy gier, które są... Aha, no pro. Dobra, a najlepszym udowodnieniem, że to jest oszustwo, to jest, że oni to potem usunęli z tych pudełek.
No.
Bo to było oszustwo. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego głównym piłkarz, głównym szefem polskiej piłki nożnej był Paulo Sousa, Sousa. I tak pokażę tutaj, jak wyglądał. Taki fajny, taki siwy. I on potem już jednak nie był tym szefem.
Okej.
I sobie poszedł tam gdzieś do siebie do domu.
Okej.
Gdzie on mieszka? Zobaczmy. Właśnie, do Portugalii.
Okej.
Wrócił, pojechał do domu.
Aha.
I to było oszustwo. O czym jest mówione tutaj w tym filmie.
Chłopie, ty się zastanów. Zastanów się. Ty okłamałeś czterdzieści milionów Polaków prawie. Ludzi, którzy przychodzili na stadion i wydają
No, i on właśnie oszukał wszystkich ludzi. Yy, ale ja nie mówię, że to jest zły człowiek. Bo nie oceniam go jako człowieka. Mogę oceniać jego postawę jako trenera reprezentacji Polski. Rozwalone, zniszczone, stracone kilkanaście miesięcy. Żelki niby z sokiem owocowym. Jest to
Fruciaki? Kurwa, kto wpadł na taką nazwę fruciaki? Albo to ja jestem yy, straszny, bo przeczytałem, kurwa, a... No jego dziwny kształt długich uszu wcale, kurwa, nie pomaga. Tak? Wcale nie pomaga, kurwa. Co to w ogóle, kurwa, jest?
trochę
Uszy? Nie wiem. Może co innego.
oszustwo. Ja nic do was nie mam.
O, śmiejżelki, to jest goated. Śmiejżelki to są... Ej, śmiejżelki, kurwa, pa... chyba od dzieciństwa to są moje ulubione żelki. Bananowe najlepsze są i te listki. O! Kiedyś w ogóle chyba wyszła taka wersja, żeby śmiejżelki same listki. O! Listki najlepsze. Listki najlepsze.
Nym trwaj śmiżelki, ale czemu piszecie, że zawiera sok owocowy?
A nie zawiera?
Gdzie jest ten sok?
Akurat na świąteczną wersję, ale nie wiem, przekrojmy banana.
No tak, no nie wypływa.
I gdzie tu niby jest sok? Bo ja nie widzę. Co, gdzie? A tu?
No nie, no prawda. Mam nadzieję, że C E O e, Nimcfaj e, od, odniesie się do tego.
Widzicie gdzieś tu sok?
Bo to faktycznie, no nigdy tego nie zauważyłem nawet.
No bo ja nie. Chyba że to jest ten jeden litr gratis z soku Caprio, to może tak.
<laughs>
No. Bez sensu w ogóle. Skąd oni wzięli coś sok tu jest? No.
Co za gwiazda? No bo to są wersja świąteczna. Więc w wersji świątecznej masz, zobacz, choinkę na przykład, a? Nie gwiazdkę.
Mm. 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 A teraz pokażę wam film, który ja uważam jest dużym oszustwem. Zobaczcie ten film.
Hej Tomas.
Hi. Hi, this is Thomas. How are you?
Przygotowuję się do koncertu.
Good. So, so we see each other at the show, right?
Tak jest. Widzimy się w Toruniu. Czas pokaże. Zobaczymy, jak to będzie.
I'm looking forward.
Tylko uważaj na mandaciki. Do zobaczenia.
Okay, take care. Bye-bye.
Niby wydaje się tutaj wszystko jest normalnie i dobrze, ale zobaczcie, bo są takie rzeczy, które ja zauważyłem, że ja myślę, że to jest oszustwo. Patrzcie, patrzcie. Stop! Na zegarze, na komórce u tego pana mamy co?
Okej.
siedemnastą dwadzieścia.
Aha.
Słabo widać tutaj, ale ja widzę. Ja jak się dodzwania tutaj do pana Zenka, to mamy którą?
Dziewiętna... Ale bo to jest różnica czasu.
dziewiętnastą dwadzieścia pięć.
Po prostu jest różnica czasu. Yy, dwie godziny jest po prostu różnicy czasu i w innej strefie czasowej po prostu co, przyspiesza czas do przodu.
Półtora godziny różnica.
Strefa czasowa inna.
I to co, on tak długo dzwonił? Chyba nie.
No.
I trzecia rzecz, może nie wiem, czy zauważyliście,
Hej Tomas.
Hi. Hi, this is Thomas. How are you?
ale on tu mówi do niego.
Przygotowuję się do koncertu.
Good. So, so we see each other at the show, right?
Ten gada po polsku, a ten gada po niemiecku. To jak oni mają się dogadać?
Czas pokaże. Zobaczymy, jak.
No i właśnie. To jest oszustwo, które nie każdy tak od razu będzie wiedział, ale to wam pokazuję, nie? No i to by było wszystko, jeśli takie jakieś oszustwa chodzi.
Fajny filmik.